W tym filmie GigaNoob wraz z GigaKoksem spróbują swoich sił na trybie boxpvp. Będą mieli tylko jeden cel – zdominować ten tryb. A już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej startuje mój tryb Gem S M P na nanomc kropka p l. Będzie naprawdę grubo, więc zgarnij ekipę i wpadaj.
Synek! Synu!
Halo! Stary! Siema, siema, co ty taki goły? Niby w koszuli, ja goły.
Chłopie, żonobijka.
Odbieramy klucze? Darmowe na początku?
Dobra, dostałem, chłopie. Rzadki.
Znowu masz rzadki? Na, do dropie tak samo było. Proszę, miecz, miecz elytra, miecz elytra, miecz elytra. Albo kilof też w O P.
Kilof złoty item.
Jezu, ale O P. Robię to. Ej, dobra, słuchaj mnie.
Miecz!
Nie!
No!
Serio?
No!
Nie, stary, jakie ty masz farta.
Dla pierwszych dwustu osób na trybie boxpvp przygotowałem darmowe S V P oraz klucze pod komendą slash wschodzik. Kto pierwszy, ten lepszy.
Trzeba kody użyć swoje.
Tak, kody, kody, slash zaproś.
No właśnie, synek, widzę, że tu ojciec musi myśleć za dwóch.
pięć tysięcy siana. My, chłopie, kupimy sobie, patrz, slash mnożnik komu komenda, zobacz. I ulepszymy sobie, że będziemy mieli drop razy dwa bloków.
No.
Od razu będziemy dwa razy więcej siana za, za, a to jest tanie, wiesz, o co mi chodzi?
Ej, bez kitu!
To jest najlepsza taktyka moim zdaniem.
Mi wypadła potka na fajerkę i teraz nie wiem, czy nie selnąć na rynku, jak mówisz o tym, tym, tym.
O kurde, nie wiem, czy ktoś ci kupi od, od razu, nie?
Rynek sell, pyk. A teraz nie wiem, stary, czy my idziemy na strefę P V P, jak ja taki kilo mam fajny.
No nie, no właśnie nie wiem też. Ty to na razie kop, ja sobie poulepszam wszystko.
Dobra, idziemy w bezpieczną strefę. Ustawienia. Teraz tak, automatyczne przerabianie na bloki. Do, włączyłem to.
Ej, a dziewiątka to naparza, nie? Tylko secik mam taki nubski, ale dobra, dobra.
No, wydaje mi się, że znaczy Sharpness czternaście chyba naparza, nie?
Dobra, i, i, i idę kopać. Na bezpieczną czy na P V P idziemy?
Yy, na bezpieczną, stary. Dopóki sobie seta nie zrobiłem jakiś poziom, to bym nie wychodził. Pięć koła, pięć koła.
Piłami i robię ten kill to jest O P. Dobra, kupuj mnożnik, kupuj mnożnik, stary.
Dobra, ulepszam w tym momencie. trzy, dwa, jeden, pyk. Dobra, ej, mam razy dwa, stary, nie? Teraz kopię tego kelpa.
Nice, nice.
Ej, dobra, jak to dropi? Razy dwa, stary, nie?
Ej, kupujemy elytrę basicową, idziemy na tę strefę P V P właśnie?
No właśnie, ja bym wziął, kupił elytrę, bo mnożnik teraz kosztuje dwadzieścia pięć koła na trzy, stary, to jest już dużo.
Ej, mnie stać na elitry dla nas, jak coś. Ostatni raz bierzemy bezpieczną, teraz. Os ostatni idziemy na, na P V P.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Chłopie, widzę cię, zobacz to! Ią. Ko tam y, na bok? O kurde, to są jakieś koksy, nie?
Chodź, chodź, chodź dalej, nie? Rzuć szybko. Dobra, i lecimy sta- O kurde, chłopie, żonobijkę mi widać.
Tak.
Dawaj na North y, West.
Idę, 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 idę.
Tu, tu są diamenty, stary.
Ty może pokupmy lapis?
Ja bym, stary, był takim pasożytem.
Co robimy?
Podleciał, <laughs> kopał i uciekał.
Ta, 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 no, no, no właśnie. Właśnie to jest chyba do, dobry plan, no. Ej, nie wiem, czy nie opłaca się bardziej włączyć przerabiania na monety, niż przerabiania na kasę.
Na monety. Jak ktoś się zabije, nie?
Ta, to wtedy wy... a kasa ci zostaje, no, true.
No, kasa dostaje, no.
Może ja nie powinienem ten tak orać.
Ej, dobra, stary, jakbym go zabił, to miałbym itemy fajne. Jezu.
Stary, ludzie mają i tarcze, i mają refy. Czemu my takich rzeczy nie, nie kupowaliśmy sobie? Kupię, bo ja mam jedenaście koła. Ile ty masz koła?
No, osiem i pół, ale ja masz o życie.
osiem i pół, dobra.
Ej, zaraz trzeba seta kupić, nie?
No, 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 no.
Dobra. O, o, jedno serce.
Ała! Ej, czemu my się z nim nie bijemy?
Jak, jak ty chcesz się, jak ty chcesz się bić, stary, jak ja mam jedno serce?
pięćset. Właśnie, dlaczego my się tak... Ostatni ten wy wykopię i spawn. Ja mam antylogout, kurde, weź się nie bij z nikim, nie? Ja już też postaram się z nikim nie bić.
Nie, zdałem! Nie, ja jestem bambikiem!
Gość miał jakiś mocny miecz, czy co?
Nie, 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 no myślałem, że będziemy kumplami, jak będziemy jednego bić, stary, w tym, a i mnie zdradził.
Pokupuj sobie i porób sobie seta. Ej, kity włączone! O nie!
Kity są włączone?
Ty wiesz, że teraz to jest... Godzina już minęła.
Dobra, już po nas, nie?
Ale w sumie nie ma jakoś dużo osób z, z rangami.
Bez kitu.
Czekam.
Ja lecę na strefę już y, kopać. Ej, mam duszy gracza, stary.
A, duszę gracza jest, zdobywasz poprzez zabicie gracza, nie? I będzie sklep za, za duszę.
Zabiłem kogoś!
Co ty gadasz? Nice.
No, ale nie mam nic z niego, ej!
<laughs>
Proszę mi to oddać, ja go zabiłem. To jest netherite.
Dobra, ja mam osiem, ja mam osiem tysięcy już, bo mam mnożnik trzy, nie?
Jakby chłop jakiegoś laga złapał. Kurczę. Dobra, dobra, stary. trzy, dwa, jeden.
Masz mnożnik trzy już?
Tak, no.
Jestem, siema. Masz kobłęb. Mam, mamy dwie dusze gracza, pog.
Ja mam jedną, no.
Masz to, masz to.
No, no, no. Dzięki, masz to, jak coś.
E, poczekaj, masz to, masz to.
Co tu, stary, skąd tu bank obrabowałeś?
<laughs> No, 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 no. Zainwestowałem. Dobra, no i wszystko, dobra, no to idziemy chłopie się bić, nie? I...
No dobra, dawaj.
No dawaj go, dawaj go! Pomagasz mi, pomagasz mi?
Ej, no, no, mentalnie, mentalnie, synu. Ja kopię nasze klepy, wiesz?
Ej, ja, ja umieram, ja, ja umieram, ja umieram.
Nie umieraj, stary! Gdzie ty jesteś?
No tutaj, tutaj, gdzie ten, dobra, jem nocza.
Tutaj, dobra, stary mi to dużo mówi, tutaj, nie?
No, no ty mi nie pomożesz, no nie, nie, nie podam ci koordynatów, to ci mało da. Ej, o, akurat Antygryf usunął mapę, stary, przeżyłem!
O kurde, widziałem.
Ej, ale zjadłem wszystkie refy już moje. Kop sobie tam.
Dawaj, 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 łap, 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 chodź tutaj.
Aha, aha, bo idę, idę, no, no, dawaj. Chłopie, dwa diamentowe generatory mamy dla, dla siebie. Ty masz swój, ja mam swój.
Mówię, O P. Uj, odnowił się teraz, no jeju, no to lubimy, to lubimy.
O P, O P, no. No, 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 no. <laughs> A lubimy, dawaj kasę. O, dobra, ej, gościu się sojusz, dobra, ja, ja, ja się z nim tutaj zakumplowałem.
Ej, to może jako łeby czy coś, co? I go walimy. Który to jest generator na dole?
No, tutaj jest netherite'owy, no może, jak, no jest dosłownie tutaj, w, w kobłęby go? No bije mnie typ jakiś przyleciał jego ziomek.
Ej, dobra, stary, yy, ja go tam kobłęby ten i, i już się nie lubimy.
Ty inny. No to ta, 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 ale no uciekaj już, ja już, ja, ja z nim wolę żyć w dobrych stosunkach, <laughs> dobra. O, typ mnie bije, nano mnie bije!
Aha, nie, palwroty, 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 stary, palwroty.
On, on musi mieć seta trzynastkę albo dwunastkę.
Ja bym spróbował może jakoś podwędzić seta, co?
Czy ty mnie próbujesz bić, ziomek? Nie pomyliło ci coś? Gościu jest zakoblował i nikt z nas nie może niszczyć swoich bloków.
Ej, elektryk ktoś wyrzucił z enchantem. Jakich piątkę, <laughs> podniosłem.
Ej, gonią mnie! Gonią mnie, typy, kurde, czemu mnie tak za mnie się wzięli?
Stary, uciekaj.
Wypadł ode mnie!
Cały czas masz problemy, stary, nie?
No mam cały czas problem, ja się cały czas biję, nie? Gdzie, gdzie jesteś?
Próbuję ziomka przekopać, żeby za linii go zabić.
<laughs> Ja kupię, kupię diamenty sobie. I, i ile masz pieniędzy? Ile masz pieniędzy?
Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go, niestety, jej.
Z zabijesz go?
Tak, zabiję go.
Czy nie?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra, nice. Dobrze, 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 dobrze.
Właśnie, że ty bijesz chłopa. Uciekaj, uciekniesz, uciekniesz, uciekniesz. Patrz, ja, ja zakoplowałem jednego.
Kurde, ej, kobłęby są okropne.
Uciekaj, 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 stary, nie?
No ko kobluje mnie typ ciągle!
Dobra.
Bij go, bij go, bij go! O kurde. Prze, prze, przerzucił fokus na kogoś innego? Ej, ja jestem na twoim generatorze jak, jak coś, to jestem blisko.
Refa. Ej, dobra, ja mam lipę, stary, ja mam lipę. Ej, co pani?
Ej, ej, potrzebujesz...
O, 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 antygrif chłopie był.
Co? O Boże, nice!
Ej, dobra, musimy naprawdę sety chyba też do, dorobić.
Skopuj, skopuj, na chillku. Bez stresu, nie?
No tak, no chłopie. trzydzieści koła zaraz.
Ja mam pięćdziesiąt dwa.
Jakbym ci przelał i byś miał mnożnik?
Ty, no ale no i potem ja bym nakopał i tobie przelał na mnożnik. O co ci chodzi? O coś tak, takiego?
No, już mnożnik razy cztery to chyba dużo, nie?
Mądre. Weź, weź przelej mi, ja ulepszę i ten, i ci potem tu uzbieramy tobie.
Dobra. I Giga Cox dwadzieścia.
Ja potrzebuję dwadzieścia dwa koła.
Przelałem ci.
Ej, szybko, bo typ cię uderzy.
Przelałem ci, przelałem ci.
Kup. Mam czwórkę. Dobra, sześć koła mam, sześć koła mam już jak coś. Zaraz ci on, on daje siano.
Ja mam, ja mam dwanaście.
Ej, ciekawy jestem, czy cię wyprzedzę. No wiesz, no, no bo jednak mi, mi wypada jedno więcej, nie?
No tak.
Zawsze.
Ja bym kupił na tych starych kelpach, nie?
Ale no, kelpak, jak ty masz taki kilof, nie opłaca się chyba.
No ale stary, ja kopię tego kelpa i dostaję fest dużo, nie? Ja mam tu sojusz z ziomalem.
Ta, no to dobra, no to kop. No ja, ja kopię jest na diamentach, nie? No ej, magmę i miodek, nie? Tak się opłaca kopać. Jest jakiś inny generator tego jeszcze?
Lewy górny, lewy górny, stary, kopię, kopię, kopię.
Lewy górny, no ale tam, tam mi typy wypędzili, wiesz? Ej, ale miodek się opłaca mi. Ja na jeden sel miałem tysiąc dwieście siana, nie? Sobie chwilę pokopałem, bo miodek kopiesz w sekundę, nie?
Dobra, widzę właśnie, nie?
Magmę też. O, em emeraldy, emeraldy, diamenty. Oj tak, oj tak, dawaj mi je.
Sześć koła dostałem!
Za co?
Za dziewięć staków tego, tego debliku. Mam trzydzieści trzy koła, stary.
Nice! Ile masz siana? Dobra, klep go.
Chłop, chłopa, chłopa pada, pada wszystko. Zabiłem chyba? Nie, ktoś inny zabił. Nie podniosłem mitów, kurczę, jak szkoda. Ej, ja zabiłem czy... Nie, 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 dobra, nie ja, nie ja. Te chłopy ogarniają, ja mam trzydzieści osiem koła, stary.
Okej, okej. Ja mam czterdzieści dwa.
To możesz mi przelać już, nie?
Siema. Przelałem ci, ziomek mi w tym czasie w, ko w kobłęby wrzucił.
Dobra. To kupuję w tym momencie mnożnik stary tego, czwórkę, jak lecimy w ogóle. A gramy godzinkę, tak, tak patrząc, na, jak nagrywam.